Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Mamy godzinę dziewiętnastą czterdzieści pięć. Ja już wróciłem po prostu z miasta, ogarniałem wszystkie sprawy, zrobiłem to, co miałem zrobić, wpuściłem dla was film na kanał i postanowiłem dla was nagrać film na temat mojej wieczornej rutyny pielęgnacyjnej. Jakie kroki pielęgnacji wykonuję, jakich produktów stosuję, więc zaraz z ogarniętego w miarę człowieka z ułożonymi włosami, jakoś ubranego, zamieni się w lumpa i wystąpię tutaj przed kamerą z byle jaką koszulką po prostu i po prysznicu z mokrą głową, ponieważ chcę wam zaprezentować moją wieczorną rutynę pielęgnacyjną. Więc jeżeli was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. No i potwór wrócił, wziął prysznic i wygląda po prostu strasznie. To jest moje prawdziwe oblicze po prysznicu. Bardzo mi przykro, jeżeli kogoś przeraziłem. Słuchajcie, ja już sobie buzię zwilżyłem wodą, żeby umyć ją na wizji żelem do mycia twarzy. Nie przyniosłem ze sobą tutaj żadnego po prostu pojemnika z wodą, żeby przy was to spłukiwać. Po prostu podejdę do umywalki i sobie produkty zmyję z twarzy. Więc teraz pierwszym produktem w pielęgnacji, który zastosuję, jest oczywiście rzecz jasna olejek hydrofilny. Więc ja ten olejek z Senelle uwielbiam po prostu za wszystko, za działanie i za zapach. Więc ja sobie teraz dwie pompki zaaplikuję na dłoń, rozmasuję to oczywiście i zaaplikuję na moją skórę. I tutaj muszę wam powiedzieć, że przy tym olejku naprawdę da się zrelaksować i to porządnie, ponieważ nie dość, że on tak delikatnie, wręcz relaksująco pachnie. Masuję całą twarz, tutaj po prostu masaż jest wskazany i bardzo delikatnie skórę masuję, żeby to wszystko ze skóry wyszło. Wiecie, po prostu te wszystkie zanieczyszczenia z całego dnia, filtr, który mam zaaplikowany na twarzy, całą dzienną pielęgnację, wszystko po prostu musi się ze skóry zmyć. I ja ten olejek po prostu uwielbiam. On bardzo szybko po prostu rozprawia się ze wszystkim, jak najbardziej. I on jest taki esencjonalny. I po chwili masowania skóry takiej wilgotnej tym olejkiem, nie wiem, czy wy to widzicie, bo ja to w podglądzie na przykład widzę, że on zamienia się z takiego pomarańczowego olejku w taką białawą emulsję. I jak najbardziej ja czuję ten komfort, po prostu uwielbiam ten efekt po całym męczącym dniu. Ja sobie tak skórę właśnie delikatnie masuję w różne strony, żeby wszystko porządnie wymasować, żeby rozluźnić mięśnie twarzy. I jak najbardziej, oczywiście rzecz jasna, usta również niech się nawilżą. Także ja taki masaż olejkami na swojej skórze wykonuję od pięciu do dziesięciu minut. I tutaj po prostu ja uwielbiam się tak relaksować, tutaj jest łatwy poślizg, nie muszę dokładać tego olejku, więc przez te dziesięć minut maksymalnie spokojnie mogę sobie przeprowadzać masaż.
I teraz moja ukochana widownia pomyśli sobie, że mam coś z garem, że skórę masuję olejkiem dziesięć minut. Ale wiecie, ja po prostu po całym dniu uwielbiam się tak zrelaksować i po prostu mi to mega służy. No i dobrze, i teraz przyszedł czas na zmycie tego olejku, więc zmyję ten olejek i do was wrócę. No i dobrze, i wróciłem po zmyciu olejku z twarzy i teraz czas na porządne oczyszczanie żelem myjącym do mycia twarzy. I dzisiaj do tego celu użyję żelu myjącego marki Resibo. Ja żele używam na przemian probiotyczny z Alchemii, z Senelle, ten e, różany e, żel do mycia twarzy, z Resibo. Naprawdę mam multum tych żeli do mycia twarzy, ale w przypadku Resibo naprawdę taka ilość optymalnie wystarczy na umycie mojej skóry. Ja żele do mycia twarzy naprawdę ekstremalnie szybko zużywam i bardzo delikatnie moją skórę oczyszczam. No dzisiaj wam nie zaprezentuję golenia twarzy żelem myjącym, ponieważ rano się goliłem i szczerze powiedziawszy nie mam co golić. Wiecie, ja pod prysznicem się umyłem cały, ale mimo tego zawsze, jak wychodzę spod prysznica, tak podchodzę do umywalki i myję osobno jeszcze twarz. Także jak najbardziej. A ten żel Resibo bardzo ładnie pachnie. Świetnie oczyszcza skórę. Tutaj nie mam się do czego przyczepić, także muszę wam powiedzieć, że ten żel z Resibo naprawdę polubiłem. Ale już czuję delikatne pieczenie mojej skóry. Czyli Armagedon po Retix C zbliża się coraz mocniej, coraz bardziej. Także super, cud bajeczka. No i cały ochlapany potwór wrócił do was w pełnej okazałości. Więc słuchajcie, ja już mam skórę oczyszczoną i teraz zrobię sobie maseczkę. Peelingu nie robię oczywiście, rzecz jasna, ponieważ zrobiłem Retix C. I teraz czekam na solidną wylinkę. Dzisiaj już nawet będę się jąkał, bo po prostu padam na twarz, ale chcieliście taki filmik z moją wieczorną pielęgnacją dla was zawsze, także nagram bez problemu. I teraz zrobię sobie maseczkę. I słuchajcie, tą maseczkę będziecie mieli w moim I Love Boxie walentynkowym, tylko w pełnowymiarowym opakowaniu, o czym wam mówiłem. Ale ja jeszcze mam miniaturki tych masek i one są naprawdę świetne. Jest to maseczka miodowa Bathbee i ona mi fajnie tą skórę wyciszy. To jest maseczka wszechstronna, można ją stosować na twarz, na ciało, na włosy, na skórę głowy. Naprawdę rewelacja. I ja zastosuję sobie tą maseczkę miodową dzisiaj na twarz. Ona mi świetnie skórę ukoi. Tutaj mamy miód i olejki. Także skład jest taki minimalistyczny, przede wszystkim bezpieczny i muszę wam powiedzieć, że aplikuję sobie tą maseczkę również pod oczy, ponieważ świetnie rewitalizuje mi obszar wokół oczu. Tutaj nie mam się po prostu do czego przyczepić. Także jak najbardziej. I aplikuję sobie tą maseczkę. Ona się zamienia w taką formę olejkową. Sobie zamknę oczy i śmiało można tą maseczkę zaaplikować na powieki. Nie ma żadnego problemu. Więc ja sobie zamknę oczy i zaaplikuję ją również na powieki. Teraz drugie oko.
O. I skóra powiek również się regeneruje, łagodzi i nawilża. Także jak najbardziej ja sobie nakładam naprawdę bardzo grubą warstwę tej maseczki, ja sobie jej nie szczędzę. Ale jak ją otrzymacie w moim I Love Boxie, to zobaczycie, jaka to jest konsystencja. Wam naprawdę starczy na bardzo długo, ale wiecie doskonale, że ja produkty leję na siebie. Wielokrotnie o tym wam już mówiłem. Także ja po prostu nie szczędzę. Jak już mam się zrelaksować, to mam się zrelaksować na całego. Oczywiście na mój podbródek, na moją szyję. Choć tutaj już do tej partii ciała mam zaaplikowany balsam, więc tutaj już nic nie będę więcej aplikować. I muszę wam powiedzieć, że całość tej maseczki wpije mi się w skórę. Całość. Całość moja skóra wypije i będzie świetnie nawilżona. I ja również aplikuję sobie tą maseczkę na brwi. Miód tutaj na brwiach jak najbardziej. I nie zauważyłem żadnego rozjaśnienia brwi. Wiecie, miód ma właściwości rozjaśniające. Ja się z tym liczę i ja bym nie chciał, żeby moje brwi były rozjaśnione na jakiś kolor niepożądany, nieznany. Ale naprawdę ona mi tego nie robi. I świetnie brwi mam również odżywione, także jak najbardziej. Moje włosy wyglądają koszmarnie w podglądzie, są tak ulizane. O, one spokojnie nie wyschną. Nie, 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 nie. No, jak co chwilę po prostu spłukuję coś z twarzy, także one nigdy w spokoju nie wyschną, a ja się nie bawię w żadne opaski, w żadne cuda na wianku. Ja jestem po prostu swój chłopak i po prostu robię to z przyjemnością, żeby się zrelaksować, a nie nic na pokaz, ani na publikę. Po prostu pokazuję to, co robię ja codziennie. Także czemu ja mam udawać e, po prostu, że jest inaczej? Nie widzę powodów, trzeba pokazywać po prostu jak to, jak jest w rzeczywistości. Mówię wam, dzisiaj będę się jąkał. Cholera, będę się dzisiaj jąkał. No i dobra, i skóra jest wymasowana. I teraz maseczka piętnaście minut, więc pozwolę sobie ogarnąć e, social media w tym czasie i do was po piętnastu minutach wrócę. I wróciłem do was po zmyciu maseczki. Jak widzicie, skóra jest rozświetlona, jest taka lśniąca po niej i ten efekt jest naprawdę zauważalny realnie na skórze. Słuchajcie, ale i tak nic mnie nie ominie przed tym, co będzie się zaraz działo po Retiksie. Jutro rano już podejrzewam, będę miał ostrą wylinkę, bo czuję takie ściągnięcie, że głowa mała. I teraz następnym krokiem pielęgnacji, który jest najważniejszy i wręcz wskazany, jest oczywiście rzecz biorąc tonik. I tym razem zastosuję sobie tonik multiwitaminowy marki Iunik. Ja ten tonik lubię, on świetnie skórę rozświetla, nawilża, on ma kwas hialuronowy, ma witaminy, jak najbardziej. On jest taki, on jest taki żelowy, on jest taki esencjonalny, po prostu niewiele go trzeba. Ale wiecie, że ja wykonuję siedmioetapowe nawodnienie skóry, więc siedem razy wciskam tonik w skórę.
I w szyję oczywiście. To jest kluczowe. Trzecia warstwa. Ja po prostu uwielbiam się relaksować, naprawdę. I już oczywiście rzecz jasna siedem razy tonik został wciśnięty w moją skórę. Teraz czas na serum i dzisiaj będzie to serum Iunik z propolisem. Ja uwielbiam to serum, o czym wam po prostu wielokrotnie mówiłem. Także jak najbardziej jedna pompka mi nie wystarczy, bo wiecie, że ja aplikuję bardzo dużą ilość preparatów na swoją skórę, więc takie dwie pompki mi tutaj po prostu przynoszą satysfakcję z aplikacji, ale dla was jak najbardziej nawet pół pompki wystarczy, bo to jest bardzo wydajny produkt. Rozmasuję w dłoniach i oczywiście wciskam w skórę. I teraz po serum czas zaaplikować kremowy produkt, czyli krem bądź maseczkę nocną. I dzisiaj do tego zadania użyję maseczki probiotycznej z Koi. I tutaj naprawdę niewielka ilość tej maseczki wystarczy na optymalne pokrycie skóry. Oczywiście ona jest taka kremowa. Delikatnie sobie ją rozpracuję w palcach i wciskam w skórę. Ona przez chwilę się tak bieli, ponieważ ona jest taka naprawdę treściwa, skoncentrowana ta maska nocna, więc to bielenie wynika z bogatości, po prostu z bogactwa składników zawartych w tym produkcie. Probiotyk wzmacnia barierę hydrolipidową, podnosi odporność skóry, intensywnie skórę regeneruje, chroni przed uszkodzeniami mechanicznymi, przyspiesza ogólną regenerację skóry, działa silnie przeciwzapalnie, także jak najbardziej. W przypadku mojej skóry po Retiksie ta maseczka jest po prostu ukojeniem, po prostu czuję, jak ta maseczka gasi mi po prostu Armagedon po Retiksie, także... I teraz po maseczce nocnej czas na domknięcie wszystkich warstw w skórze olejkiem, aby te wszystkie warstwy na skórze sobie pracowały całą noc w spokoju, ale to zaraz zrobię. Teraz zajmę się pielęgnacją skóry wokół oczu i testuję dla Was dwa, myślę na chwilę obecną, fenomenalne produkty, o których na pewno kiedyś nagram dla Was film. I są to produkty mega naturalne, czyli stuprocentowo naturalne. Krem pod oczy z granatem Cosnature i olejek z nasion ogórka. Po prostu fenomenalne produkty. I teraz pod oczy sobie zaaplikuję ten olejek jako serum i muszę Wam powiedzieć, że świetnie drenuje okolice wokół oczu. Tutaj dosłownie pół kropelki i bardzo delikatnie wklepuję. I teraz na powieki aplikuję sobie to serum olejkowe. I muszę Wam powiedzieć, że tutaj dojeżdżam do linii rzęs, żeby sobie rzęsy wzmacniać, nie ma żadnego problemu. Teraz drugie oczko oczywiście. I druga powieka.
Również stosuję ten olejek z nasion ogórka na twarz, ale tylko i wyłącznie na noc, bo na dzień jest zbyt treściwy i się mega wyświeca. I muszę wam powiedzieć, że na chwilę obecną jestem zadowolony, ale jak będę w stanie wyrazić wam pełną opinię, to dopiero nagram dla was film na temat tych produktów. Więc sobie ten olejek z nasion ogórka już zaaplikowałem. I teraz czas na krem pod oczy Cosnature z granatem. Testuję go, po prostu świetny krem. Myślę, że on wyprzedzi wszystkie moje kremy pod oczy. Naprawdę. Stosuję go solo, stosuję go z tym olejkiem z nasion ogórka i w każdej sytuacji sprawuje mi się rewelacyjnie. I myślę, że ten krem pod oczy, no pobije wszystkie moje dotychczasowe kremy pod oczy, ale to się okaże oczywiście rzecz jasna z perspektywy czasu. Tutaj mam krem pod oczy na palcu i teraz rozmasuję i wciskam go w skórę wokół oczu. No i teraz czas na domknięcie pielęgnacji na całym obszarze twarzy i szyi. I do tego celu dzisiaj użyję serum do twarzy olejkowego z olejkiem z opuncji figowej i woskiem pszczelim Bio Agadir, o którym Wam już wielokrotnie mówiłem. Ja to serum również stosuję pod krem i jest świetne, ale ze względu na to, że jest to produkt olejkowy, sobie dzisiaj domknę nim pielęgnację. I teraz otworzę sobie to serum, wezmę tak pół pipety, dosłownie nie za dużo, za dużo, za dużo. Tyle mi wystarczy. sześć kropli. I po prostu teraz domykam całą pielęgnację, czyli jakby to Wam powiedzieć, nakładam warstewkę ochronną, która zapobiegnie wyparowaniu jakiegokolwiek preparatu z mojej skóry i pozwoli to na działanie tych produktów przez całą noc. Muszę Wam powiedzieć tak, że spotkałem się z taką sytuacją, że macie na przykład dobre preparaty na noc i w chwili ich zaaplikowania na skórę czujecie mega komfort, nawilżenie, po prostu rewitalizację, a rano wstajecie i wasza skóra jest przesuszona. Ale winą może być też to, że jak śpicie, wycieracie twarz po prostu w poduszkę, to że te całe kremy, wszystko ze skóry jest wycierane. I po prostu rano się budzicie z przesuszoną skórą. A jeżeli domykacie pielęgnację olejkiem, nic z waszej skóry nie ucieknie. I rano wasza skóra jest świetnie nawilżona. Wypróbujcie sobie tą metodę i zobaczycie porównanie, że jeżeli domkniecie pielęgnację olejkiem, i czyli zamkniecie te wszystkie warstwy w skórze olejkiem po prostu, może się powtórzyłem, cóż, no to zauważycie różnicę rano, że po prostu nawilżenie jest z wami wieczne, <laughs> że to tak wam powiem, wieczne nawilżenie. Ja to jakieś teksty zawsze wymyślę. Nie wiem, czy się nie pogrążam, ale cóż, takie jest życie.
Nie po to prowadzę kanał, aby mieć jakieś opory do mówienia przed kamerą. Trzeba mówić jak jest i tylko tyle. I świat od razu będzie szczęśliwy. Nie ma co koloryzować różnych sytuacji, nie ma co pokazywać tego w wyidealizowanym świecie. Trzeba pokazywać po prostu jak jest naprawdę, a nie, że coś się robi pod publikę albo na pokaz, a w rzeczywistości to tak nie wygląda. Więc nie rozumiem takich fenomenów, ale każdy robi tak jak chce i uważa. Ja robię to po swojemu, ja robię to po prostu tak jak robię to na co dzień. Nie mam zamiaru pokazywać czegoś w idealniejszy sposób, żeby po prostu wyglądało. Więc moi kochani, ja zakończyłem całą moją nocną pielęgnację. Jakie kroki zostały tutaj wykonane, czyli oczyszczanie skóry olejkiem hydrofilnym, czyli dwuetapowe oczyszczanie, oczyszczanie skóry żelem, aplikacja maseczki, aplikacja toniku siedem razy, aplikacja serum, aplikacja maski nocnej, aplikacja olejku z nasion ogórka pod oczy, aplikacja kremu pod oczy. Także jak najbardziej jeszcze mam w koło sypialni balsam do ust, także zaraz sobie balsam do ust zaaplikuję. Także jeżeli wam się ten film <laughs> podobał, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam, że jesteście. Trzymajcie się ciepło. Do następnego.